Halo, halo, czy ktoś tutaj wzywał siły specjalne? Jeśli tak, no to dobrze trafiliście, ponieważ do kiosków zawitał nowy magazyn LEGO Marvel. Magazyn ten jest wydawnictwa BlueOcean, mogliśmy go otrzymać od 22 lutego w każdym punkcie z prasą jest on dostępny i cały czas przez najbliższy zapewne miesiąc, czy tam nawet dwa do pojawienia się następnego magazynu nadal powinien być, nawet i później. Cena tego magazynu standardowo 20 zł bez jednego grosza, cena się na razie nie zmienia, co jest oczywiście na plus. I co w tym magazynie otrzymujemy? Dostajemy minifigurkę War Machine'a z Infinity Saga, jest to ta nowa minifigurka ze zbrojowni Ironmana oraz złotą limitowaną kartę, której możemy się już w zasadzie przyjrzeć, ją sobie tutaj odkleję, ponieważ nie chcemy też uszkodzić. No i co? Mam podobną już z Iron Manem. Tu mamy Thora. Jest to nowość z serii pierwszej, więc spoko. Moja druga złota karta z LEGO Marvel do kolekcji i w zasadzie druga ogólnie karta, ponieważ ja tych z Marvela nie mam jakoś szczególnie. No i minifigurka, którą zajmiemy się później, więc ja ją po prostu odkleję już poza nagraniem i przejdziemy sobie do omówienia magazynu. Tak prezentuje się strona tytułowa tego magazynu. Mamy tutaj zawarte główne informacje, co możemy znaleźć w środku, tak aby nas zachęcić do zakupu, to jest logiczne. Pierwsza strona, mamy tutaj reklamę zestawów z Lego City, naprawdę spoko. Mi się podoba tutaj taki jeden, ale go akurat nie ma tutaj pokazanego. Jeżeli widzieliście na Instagramie, no to spoko. Tu mamy co? Spis treści, już jakieś informacje, gotowi na epicką przygodę, spoko. Czyli ciąg dalszy informacji. Mamy informację o naszym War Machine, spoczko, mamy pokazane już tu zadanie oraz jak zbudować minifigurkę, to się przyda, chociaż to nie jest jakieś super skomplikowane, jak po prostu zbudować ten plecaczek z tym działkiem. Kolejne zadania, już tutaj jakieś labirynty połączyć i ciąg dalszy zadań, złam kody, mamy również zapowiedź kart LEGO Minecraft, jest to nowość. Ja w sumie ostatnio o tym myślałem, że jeżeli mamy już magazyny z minifigurkami LEGO Minecraft, to dlaczego kart nie zrobili? No i pyk, już są karty też, więc no jeżeli ktoś zbiera tak bardzo, no to ma kolejną część do zbierania. Ja akurat tych kart już nie zbieram od jakiegoś czasu. Jest również komiks. Mamy Doktora Strange'a, czyli czyżby spekulowało, że jakiś kolejny Doktor Strange się zbliża. Tak ogólnie, nie wiem, to jest takie bardziej komiksowe wydanie, więc ciekawe, jego twarz jest też bardzo podobna do twarzy od Tony'ego Starka. No i co? Komiks, mam też tutaj Hulka, Visiona. Nie chcę mi się jakoś za bardzo tutaj nad tym komiksem teraz oczywiście skupiać, jak to zazwyczaj. Jeżeli chcecie, możecie sobie czytać. No i co, również oczywiście nasz War Machine się tutaj pojawia. Ciekawe, że tutaj jest ta stara zbroja, nie ta nowa, użyta w tym komiksie. Mamy z Akt Avengersów numer 13, Ant-Man.
Czyli kolejna porcja ciekawostek na temat jakiejś postaci. Spoko, tu mamy plakat, więc ja go w zasadzie już wyrywam, ponieważ i tak go później poza nagrywkami wyrywam z tego komiksu, żeby zrobić posta na Instagramie Lego Blumb, tam was mogę serdecznie zaprosić. I co mamy tutaj? Doktora Strange'a w jego komiksowym również wydaniu, najwyższy smaków Doktor Strange. Ja jako fan tej postaci z pewnością ten plakat dam sobie na półkę tam pod plakatem Lego Dreams, a drugi plakat to jest Hulk kontra Hulk. No w zasadzie Red Hulk, to się pomylili, ponieważ to nie jest Hulk, to jest Red Hulk. Po prostu taki mały drobnostka. Plakacik leci na bok. No i co mamy dalej? Mamy już tutaj zadanko na połączenie, po prostu połączenie wyjście z labiryntu. Również są jakieś tutaj dopasowania. Gra w zasadzie pewnie, no, kolejna gra jak z kimś zagrać. Spoczko. I mamy Mecha Visiona. I to już widziałem wcześniej i to po prostu czyżby też nam spekulowało, że dostaniemy w przyszłości Mecha Visiona. Nie wiem, naprawdę chciałbym to zobaczyć, szczególnie z tą wersją z Avengers Tower, to by tak po prostu oddało, jeżeli chodzi o to, ale ta minifigurka z Avengers Tower pewnie jest jakimś takim tam ekskluzywem, więc wątpię, że to się stanie. Ciąg dalszy komiksu. No i zbliżamy się do końca, zgadza się, tu już mamy koniec, tutaj coś, jakiś główny problem chyba z Hulkiem był, z tego co widać. No i co, kolejny Doktor Strange, oni coś tego Doktora Strange'a tutaj za dużo używałem, coś z pewnością jest na rzeczy. Wyniki poprzedniego konkursu z tego magazynu, spoko, jakieś rysunki ciekawe są. No i zapowiedź następnego magazynu, a tam otrzymamy Strażnika Galaktyki, Star-Lorda wraz z jego statkiem, tym nowym ze Strażników Trójki. No i ta minifigurka również jest spoko. Myślę, że ogólnie magazyn jest spoko. Star-Lorda idzie dostać w tanim zestawie, który planuję zakupić, tam za te 35 zł. Ale ten statek jest też dość ciekawy, a jeżeli nie użyć tego torsiku i nóżek do Star-Lorda, to po prostu do innego strażnika, ponieważ tego wielkiego statku nowego raczej nie będę kupował, a z chęcią bym zbudował sobie pozostałych tych strażników przy użyciu na przykład tych części z kalendarza. Spoko, od 30 kwietnia, więc trochę trzeba tutaj poczekać. No i jeszcze jest tutaj reklama magazynu Lego Ninjago XXL z polibagiem w środku. Czy opłacane? No tak powiedziałbym, że nie, ponieważ no 30 zł, a na internecie polibag za 15 chodzi. No i reklama magazynu Lego Star Wars z Imperatorem Palpatinem. Recenzja jest na kanale, jeżeli nie widzieliście, tam was również mogą odesłać. To był magazyn. Teraz przechodzimy do minifigurki. Szata graficzna jak zawsze, no taka po prostu jakoś też w najlepszej jakości. Wydaje mi się, że to nie jest jakieś takie strasznie rozmazane. Liczba elementów 16 do zbudowania tej figurki. Mamy tutaj tę informację, skąd pochodzi. Woreczek papierowy, więc spoko. Tu nie ma tej funkcji znowu do otworzenia tego, więc trzeba się z tym pobawić, rozrywając. Oby było wszystko, ponieważ ja mam szczęście do tego, że nie wszystko się pojawia.
I uwaga, uwaga, groszki już mi lecą. I chyba się zgadza wszystko tak. Jeżeli chodzi o tutaj naszego zbroję na pewno, jak tam z plecaczkiem, to się zobaczy w praniu. Więc co? Przechodzimy na stolik do obracania. No i zaczynamy składać naszą minifigurkę. Od razu dajemy już torsik i nóżki, żeby pokazać już to za jednym razem. Detale są oczywiście, nasza zbroja ma tutaj wszystkie elementy, no, które zbroja powinna mieć. Są również nadruki na stopach, co na plus. Czerwony tutaj reaktor jakby łukowy, to co po prostu te zbroje Ironmana mają. Jest na środku oczywiście nasz Rhodey nie posiada reaktora łukowego na klacie, po prostu to jest element zbroi. No i co? Mamy też tutaj plecki, również są nadruki, detale, bardzo ładnie, że to tak jest zadrukowane, sami zobaczcie, tu z bliska w jakości, hops, no i ten przód tak jeszcze do końca, bardzo ładnie to się prezentuje. No i jeszcze nam sugerują, żeby dać te czerwone elementy, które sugerują latanie. Oczywiście ja bym preferował takie te pomarańczowe, które na przykład Carol Danvers ostatnio miała w magazynie. One po prostu według mnie lepiej te elementy się nadają, ale na razie to zdejmuję, ponieważ nasz War Machine się nie zmieści w kadrze. Zbudujmy tutaj plecak poza nagraniem jakby, ponieważ po co tutaj z kamerą to składać, to jest proste do złożenia. Groszek jeden, hops i montujemy to na plecy przy użyciu takiego, to chwila, moment, przeźroczystego elementu. Jest, zakładamy na plecy, no niestety to nam zasłoni ten piękny nadruk, no ale to jest nasz War Machine i on jest uzbrojony w te wszystkie jakieś po bokach, wiecie, działka. No i on teraz po prostu staje się masywniejszy. Główka prezentuje się w ten sposób, z jednej strony uśmiechnięta, spoko, a z drugiej brak nadruku. Myślę, że szkoda, ponieważ ten, wiecie, nie wiem, czy to było starej minifigurce, czy coś, po prostu ta czerwona taka poświata jak Iron Man ma niebieską i tam mu się wyświetlają wszystkie dane, tak nasz War Machine miał czerwoną, no i nie wiem, po prostu tego tu brakuje w takim razie. No i hełm standardowo, tak jak ten Iron Man, którego już znam, ale to jest po prostu w tym kolorze ciemnosrebrnym, czerwone oczy, no i również się ten hełm dźwiga. Naprawdę spoko, ja się cieszę z tej minifigurki, ponieważ jest ona fajna, ten hełm też jest bardzo fajny. Czemu on się nie chce domknąć, nie mam pojęcia. No, nie chce się domknąć. Dziwne. A to się powinno właśnie domykać. Teraz jest ok. Spoko minifigurka, naprawdę się cieszę, że ją posiadam. Tak ona się prezentuje. Dajmy już te rzeczy teraz wszystkie do kupy, żeby pokazać, jak to się prezentuje. Hops. Tak on się prezentuje. Teraz go oddalimy, żeby się zmieścił w kadrze. No i jako element zapasowy chyba dostajemy jeden czerwony groszek, albo mi po prostu dali o jeden za dużo. Nie mam pojęcia, naprawdę spoko. Przejdźmy sobie już do podsumowania tego magazynu.
Czy poleciłbym zakup tego oto magazynu z War Machine'em? Zdecydowanie tak, minifigurka w tym właśnie wydaniu jest świetna, unikalna, ponieważ War Machine, którego dostaliśmy wcześniej, był po prostu według mnie gorszy, ten jest nowy, fajniejszy, otwierany hełm zdecydowanie na plus, no i pojawił się też w jednym z droższych zestawów, tam po prostu z tej zbrojowni Ironmana. Jeżeli nie chcecie wydawać fortuny, no to tutaj za te 20 zł bez jednego grosza to otrzymacie plus złota karta do kolekcjonerów, naprawdę spoko. Ja ten magazyn otrzymałem od taty, więc bardzo mu za to dziękuję. No i co, ja myślę, że to tyle w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za obejrzenie do samego końca. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No i widzimy się już w następnych nadchodzących materiałach. Na razie!